Proszę Państwa, niestety kataliza nie ma matki, ma natomiast kilku wujków. Tutaj Państwo macie kilka osobistości, które były powiązane z katalizą, które wypowiedziały pewne, zaobserwowały pewne zależności oraz pewne korelacje. Między innymi Ostwald jako pierwszy nazwał katalizator, nazwał katalizator jako substancję, która zmienia szybkość reakcji, sama właściwie nie uczestnicząc w tej reakcji. Wykazał również, że katalizator nie zmienia stanu równowagi, stanu położenia równowagi chemicznej, natomiast wpływa tylko na szybkość dojścia do tego stanu. W późniejszym okresie Mitarz wykazał, iż katalizator kieruje reakcję na jedną z termodynamicznie możliwych dróg, ponieważ jest wiele takich dróg, rolą katalizatora właśnie jest wysterowanie naszego procesu na jedną z termodynamicznie możliwych dróg. Podobnież wykazał, zaproponował tutaj nazwanie katalizatora jako substancji chemicznej, która albo nie, nie, nie zmienia się w trakcie procesu, albo względem ilości wyprodukowanych produktów. Nieco poszerzone zostało pojęcie katalizy przez Williamsa, który, przepraszam, Williamsona, który stwierdził, badając reakcję eterów, wykazał, iż może to być również substancja, która tworzy przejściowo kompleksy. To jest bardzo istotne, gdyż znajduje to połączenie z współczesną katalizą, które przed końcem reakcji ulegają rozpadowi, także zostaje odtworzony katalizator.